Panią prezydent, panów prezydentów, witam pana starostę. Szanowni Państwo, dzisiaj postarałem się zrobić spotkanie, na które zaprosiłem właśnie prezydentów naszych miast, czyli Dolnego Śląska, pana starostę również. Witam serdecznie Jacka Stryka, prezydenta Wrocławia. Gdzie jest Jacek? Jest Jacek z tyłu, bo razu prawo przywitać. Witam prezydenta Wałbrzycha, pana Romana Szełemeja, szefa aglomeracji wałbrzyskiej. Witam serdecznie panią prezydent Świdnicy, Beatę Moskal-Słaniewską. Bardzo proszę o brawa. To jest nasz rodzynek, tak jak widzicie. Witam serdecznie prezydenta Jeleniej Góry, Jerzego Łużniaka. Bardzo proszę. Witam naszego starostę powiatu świdnickiego, Piotra Fedorowicza. Szanowni Państwo, dzisiejsze spotkanie ma na celu przede wszystkim pokazanie Państwu Dolny Śląsk, wspólna sprawa. Inwestycje, które robimy w Świebodzicach, są między innymi inwestycjami, które pozwalają pokazać, że my tu na Dolnym Śląsku wspieramy się razem. Tu dzięki tego stowarzyszenia, które podpisaliśmy, możemy dodatkowe pieniążki dostawać. My jako gmina Świebodzice, pragnę zwrócić uwagę, w 2019 roku zrobiliśmy inwestycje na ponad 10 milionów złotych, w 2020 na ponad 12 tysięcy złotych. Obecnie połowa kadencji, mamy ponad 25 milionów, 23 miliony, przepraszam, złotych inwestycji wykonanych. Tu jako aglomeracja wałbrzyska chciałbym powiedzieć, że wprowadzamy, czy podpisaliśmy wniosek o dekarbonizację i tutaj myślę, że należy zwrócić uwagę, że staramy się, na ostatniej sesji nawet zwiększyliśmy dofinansowanie do wymiany pieców. W tej chwili z 3000 na 5000, żeby zachęcać ludzi, bo samo podpisanie dekarbonizacji jest tym zobowiązaniem, które tak naprawdę mamy do 2030 roku zrezygnować z tego. No nikt inny, tylko właśnie Wałbrzych, Świebodzice, Nowa Ruda. My tutaj najbardziej cierpimy z tego powodu, bo wiemy doskonale, że jest to zagłębie węglowe, że tak naprawdę prezydent Szełemej spierał się z tym, żeby jak najbardziej to przejść łagodnie, żeby nie bolało. Szanowni Państwo, temat Ładu Zielonego, temat zrównoważonej transformacji. Zależy nam na tym, żebyśmy my jako Dolny Śląsk, nie jako Świebodzice, jako Wrocław, Wałbrzych, Świdnica czy Jelenia Góra, my jesteśmy tu jednym głosem.
Jednym głosem jako samorządowcy dbamy o to, żeby rząd słyszał nas tu i nasze potrzeby. Tu mamy właśnie przedstawicieli i dzisiaj właśnie to spotkanie, które miało odbyć się o 11, jest w tej chwili zrobione na godzinę 8 z tego względu, że nasi koledzy jadą do Warszawy, między innymi również pokazywać to, żeby dbać o nas, o Dolny Śląsk. Szanowni Państwo, ja jestem wdzięczny tutaj, że możemy razem się spotkać, że koledzy przyjechali pokazać, zobaczyć inwestycje, jakie zrobiliśmy w Świebodzicach. Jest to dla mnie bardzo ważna sprawa, nie tylko dla mnie, ale myślę, że dla nas, dla Dolnego Śląska. Szanowni Państwo, w tym momencie, cóż, chciałbym poprosić pana prezydenta Jacka Sutryka, mojego kolegę przesympatycznego, który zabierze i powie parę słów na temat Dolny Śląsk Wspólna Sprawa. Powiedzieć Państwu, jak to wygląda z punktu widzenia Wrocławia, po czym poproszę na dwa słowa jeszcze szefa aglomeracji wałbrzyskiej, pana Romana Szełemeja, który zawsze nas wspiera jako Świebodzice, jest naszym sąsiadem. No i myślę, że jeszcze pani prezydent, czy jeżeli Jurek będzie chciał zabrać głos, to również zapraszam. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję, dzień dobry, serdecznie pozdrawiamy i dziękujemy za zaproszenie, Pawle, dzisiaj do Świebodzic. Jesteśmy tutaj, bo Dolny Śląsk to wspólna sprawa. Kilka miesięcy temu odpowiedzialni nie tylko za swoje społeczności lokalne, nie tylko za swoje miasta, większe, mniejsze, ale także odpowiedzialni, czy chcący czuć się odpowiedzialnie wójtowie, burmistrzowie i prezydenci z Dolnego Śląska założyli Stowarzyszenie Dolny Śląsk Wspólna Sprawa. Założyliśmy to stowarzyszenie, aby właśnie jednym głosem mówić o potrzebach tego pięknego regionu. Regionu, przed którym ciągle jest wiele wyzwań. Regionu, który jest bardzo zróżnicowany. Regionu, który dzieli się na relatywnie bogatszą północ i pełne wyzwań południe. Obszar sudecki, ta część naszego województwa, która dzisiaj wymaga największej interwencji. To, o co zabiega Paweł, ale to, co dzieje się pod auspicjami prezydenta Szełemeja od wielu lat. My chcemy mówić i chcemy tworzyć ten region w taki właśnie sposób zrównoważony. Każda jego część, każdy jego subregion jest dla nas szalenie, szalenie ważny. Ale chcemy także mówić o wartościach. Właściwie to nasze stowarzyszenie powstało, zostało ufundowane na pewnych ważnych dla nas, samorządowców, wartościach.
No, spotykamy się w ogóle w miesiącu szczególnym, bo miesiąc czerwiec w Polsce jest miesiącem wolności. Przed chwilą 4 czerwca i rocznica pierwszych półwolnych wyborów. My za każdym razem corocznie akcentujemy tą datę, bo ta data przyniosła nam tą zmianę, na której także zbudował się polski samorząd. I dzisiaj, kiedy mówimy o wartościach, to sprzeciwiamy się tak naprawdę temu, w jaki dzisiaj sposób próbuje się samorząd traktować. Nie zgadzamy się z modelem, z wizją państwa etatystycznego, z wizją państwa centralistycznego, z wizją państwa, w którym odbiera się władztwo samorządom. Właściwie nie ma dnia, abyśmy nie rejestrowali kolejnego projektu ustawy, która pomniejsza to władztwo samorządu. A miało być przecież inaczej. Mieliśmy wszyscy po 89 wzmacniać właśnie samorządność w duchu tej konstytucyjnej zasady subsydiarności, czy też pomocniczości, jak ktoś woli. I o tym dzisiaj także mówimy w ramach naszego stowarzyszenia. Nie zgadzamy się na to, aby stale pomniejszać dochody samorządów, czyli dochody nas wszystkich, dochody mieszkańców. Nie zgadzamy się także na to, aby w sposób mało przejrzysty, w sposób nietransparentny dzielić środki i przekazywać je w formie czeków tylko tym samorządom, które są samorządami politycznie poprawnymi. I na sam koniec chcę Państwu powiedzieć, że ta nasza determinacja do wspólnego działania jest bardzo, bardzo duża. W stowarzyszeniu działa nas dzisiaj blisko 70 samorządowców. I mamy pierwsze sukcesy, bo jako pierwsi w kraju upomnieliśmy się o ten właśnie nierówny podział środków w ramach KPO. Zwróciliśmy na to uwagę Komisji Europejskiej, no i zostaliśmy wysłuchani. W odpowiedzi na nasze pismo Komisja Europejska potwierdziła, że ten sposób podziału środków, który został zaproponowany przez rząd polski, jest podziałem nietransparentnym, jest podziałem niesprawiedliwym. Podaję ten przykład, bo to pokazuje, że warto działać, warto działać wspólnie, nie ma się czego bać, musimy się upominać o interesy naszych mieszkańców, nie swoje interesy, tylko interesy naszych mieszkańców. To oni nas wybrali, to oni nam w bezpośrednich wyborach dali silny mandat i to na nas dzisiaj spoczywa odpowiedzialność, aby O ich sprawy zadbać. Także pięknie się Świebodzice rozwijają. Oczywiście tak jak we Wrocławiu, słuchajcie, jest ciągle jeszcze wiele, wiele, wiele do zrobienia, ale nawet wjeżdżając ulicą Strzegomską do Świebodzic, po lewej stronie pierwsze, co rzuciło mi się w oczy, to przebudowa i to taka gruntowna chyba przebudowa jednej Alei Lipowej.
Alei Lipowej.
Także cieszmy się też tym, co mamy, pamiętając oczywiście, że ciągle wiele różnych wyzwań i potrzeb przed nami. Także niech żyją w takim razie Świebodzice, niech żyje Dolny Śląsk i dziękujemy, że możemy się dzisiaj tutaj z Państwem spotkać.
Brawo.
Szanowni Państwo, to, że prezydent Wałbrzycha jest w Świebodzicach, to nic specjalnie wyjątkowego. Na co dzień z panem burmistrzem, z panią prezydent, z panem starostą i z panem prezydentem Jeleniej Góry spotykamy się, rozmawiamy, działamy, odwiedzamy się wzajemnie. Działamy w ramach tego, o czym pan prezydent Wrocławia powiedział, szukając na południu Dolnego Śląska dobrych pomysłów, projektów, żeby to wewnętrzne zróżnicowanie na Dolnym Śląsku zmniejszyć albo zlikwidować. Ten zrównoważony rozwój powinien być naszym udziałem, a przede wszystkim mieszkańców. Ale to, że jesteśmy tutaj razem z panem prezydentem Wrocławia, pokazuje, że jaką nową jakość ma współpraca samorządów na Dolnym Śląsku w ramach Stowarzyszenia Dolny Śląsk Wspólna Sprawa. Byliśmy razem w innych miejscowościach na południu Dolnego Śląska, na Dolnym Śląsku, na ziemi kłodzkiej, też z udziałem pana prezydenta Wrocławia. Nie ma podziału pomiędzy lepszy, gorszy, bardziej zaangażowany, mniej. Dolny Śląsk, jeśli chodzi o samorząd, jest absolutnie wyjątkowy. Nasza integracja jest wyjątkowo mocna właśnie dla tych podstawowych spraw, o których pan prezydent Wrocławia powiedział. Chodzi o zasady, o wolny samorząd, wolny od ingerencji, nie ubezwłasnowolniony poprzez zabieranie kolejnych kompetencji i środków. Jesteśmy tutaj w Świebodzicach, mówiąc o tym, że samorząd wywalczył tak naprawdę wiele środków, które będziemy mogli wykorzystywać w ramach Funduszu Sprawiedliwej Transformacji. To Unia Europejska przeznaczyła te pieniądze dla mieszkańców, dla samorządu lokalnego, a nie dla rządu. To nie są pieniądze, które będzie dzielił rząd. Te pieniądze mają być dla mieszkańców Dolnego Śląska, dla mieszkańców południa, które ucierpiało, jeśli chodzi o transformację powęglową szczególnie. I dzisiaj jesteśmy tu rano w Świebodzicach, ale o godzinie 13 spotykamy się w Dzierżoniowie i tam również z mieszkańcami i przedstawicielami samorządu rozmawiamy o właśnie Funduszu Sprawiedliwej Transformacji. Chcę przez to powiedzieć, że Samorząd musi walczyć i musi zabiegać, bo zabiera mu się po kolei dzień po dniu kompetencje, dzień po dniu środki, dzień po dniu stajemy się ubezwłasnowolnieni. Za chwilę burmistrz, wójt, prezydent będą figurantami, dlatego że ktoś w Warszawie będzie mówił, która jest dobra ulica w Świebodzicach, w Wałbrzychu, a która jest najlepsza w Szczawnie-Zdroju na przykład. I tak dalej, i tak dalej. Więc jesteśmy tutaj po to, żeby pokazać, że walczymy wspólnie o samorząd, który ma się rozwijać dla mieszkańców. Nie dla burmistrza, wójta, prezydenta, tylko dla mieszkańców. I to pokazuje od Jeleniej Góry przez Wrocław i do Świebodzic pokazuje właśnie tą wspólną sprawę, o którą zabiegamy, czyli wspólny, mocny samorząd. Dziękuję.
I witamy wójta z Długołęki. Zapraszam serdecznie.
To jest największy wójt.
Największy wójt. Tu jest w tym momencie.
Dzień dobry.
Cześć, witam cię serdecznie. Może teraz pani prezydent. Zapraszamy. Przesuń się, Jurku, przesuń się może.
Tak, dotarł do nas największy wójt w Polsce chyba. Dzień dobry, wójtku.
Stanę niżej, żeby nie było.
Szanowni Państwo, Pawła Ozgę znam wiele lat. Poznałam go tutaj, w Urzędzie Miejskim w Świebodzicach, kiedy pełnił funkcję zastępcy burmistrza miasta. Ja wówczas byłam dziennikarką lokalnej gazety. Dzięki temu poznałam bardzo dobrze Świebodzice i poznałam bardzo dobrze Pawła. Konkretnego, sympatycznego, powiększającego swoje kompetencje, otwartego na zmiany, człowieka, który kocha to miasto i który chce dla tego miasta zrobić jak najwięcej dobrych rzeczy. Wiem, że Paweł wchodził w tę kadencję z bardzo jasną wizją, co chce zrobić, jakie zmiany są potrzebne, jakie chciałby kontynuować inwestycje, a jakie rozpocząć. Mam nadzieję, że to się Pawłowi uda, że cały plan, który przyjął sobie na obecną kadencję, zostanie zrealizowany. Spotykamy się często, rozmawiamy jeszcze częściej, podglądamy się nawzajem, pomagamy sobie, wspieramy. Zresztą tak, jak to się zawsze odbywało w samorządowej rodzinie. Bo to, że dziś się jednoczymy, to, że zawiązujemy stowarzyszenia, to efekt tego, iż widzimy, że skuteczniej pracuje się wtedy, kiedy jest się w grupie. Skuteczniej walczy się o samorząd wtedy, kiedy występujemy tam nie w pojedynkę, ale w gronie kilkudziesięciu czy nawet kilkuset osób, bo stowarzyszenia takie jak Dolny Śląsk Wspólna Sprawa powstają w różnych regionach, w różnych województwach. I myślę, że to jest taki trend, który obejmie całą Polskę. To, co powiedział pan prezydent Roman Szełemej, jest niezwykle ważne i to zawsze podkreślamy. Jeśli odbiera się kompetencje i pieniądze samorządom, to nie odbiera się pieniędzy burmistrzom, wójtom czy prezydentom. Odbiera się je mieszkańcom.
Bo mniej pieniędzy w budżecie, mniej dochodów bieżących będzie oznaczało, że będziemy to, co mieszkańcom jest potrzebne, realizować z trudem lub w ogóle. Już dzisiaj stajemy przed bardzo niedobrymi decyzjami i niestety podejmujemy je, czyniąc oszczędności w takich sferach jak sport, kultura, usługi opiekuńcze, jak usługi komunalne i nie wiemy, co będzie dalej. Dlatego jesteśmy razem, dlatego mocnym głosem staramy się mówić o tym, że ograniczanie dochodów samorządów to ograniczanie tego, czego mieszkańcy potrzebują, czego chcą, o co apelują. Jesteśmy dzisiaj z Pawłem, wspieramy Pawła i mamy nadzieję, że scenariusz najbliższych dni ułoży się tak, że Paweł będzie kontynuował swoją kadencję i będzie robił to, co do tej pory. Dobre projekty dla Świebodzic.
Dziękuję bardzo. Dziękuję, Beatko, dziękuję pani prezydent za takie ciepłe słowa. Szanowni Państwo, jeszcze z dwa słowa bym poprosił pana starostę. Jest to szef naszego powiatu. Myślę, że Piotrze, bardzo proszę.
Dzień dobry Państwu. Dużo było samorządowo, dużo o tym, o wspólnych działaniach samorządowców. Stoję przed Państwem też jako samorządowiec, ale nie będę się wypowiadał jako samorządowiec, nie mogę sobie odmówić przyjemności wypowiedzenia się jako świebodziczanin, bo świebodziczaninem jestem od urodzenia, tutaj żyję. I chyba najważniejsze jest to, że Świebodzice stoją w takim ważnym dziejowym momencie. Byłem czasami połajany za krytyczne słowa o tym, co w Świebodzicach się dzieje. I ja z pełną odpowiedzialnością mówię, że Świebodzice w latach 2013-2020 nie wykorzystały maksymalnie swojej szansy. Można pewne rzeczy było zrobić lepiej. Natomiast ten moment dziejowy to mam na myśli po pierwsze Fundusz Odbudowy, po drugie Fundusz Sprawiedliwej Transformacji, po drugie RPO dla Dolnego Śląska, które pewno w swym wymiarze nie zadowala nas wszystkich. Jak z tymi pieniędzmi będzie, czas pokaże. Natomiast myślę, że ten moment jest ważny dla Świebodzic, po to, aby to miasto wreszcie ruszyć i żywię pełną nadzieję, że Paweł właśnie to rozpocznie. Pawle, wszystkiego najlepszego, powodzenia.
Z tego miejsca, Szanowni Państwo, chciałbym podziękować Państwu za obecność, podziękować Państwu, Pani Prezydent, Panom Prezydentom, jak również Panu Staroście i Panu Wójtowi. Ja bym poprosił jeszcze dwa słowa, żeby Jurek zabrał, bo jesteśmy w całym... I Wojtek, a Wojtek na koniec, bo on na koniec przyszedł, on jest największy, on jak stanie, to przesuniemy mikrofony, także Wojtku na końcu. Ale Jurku, bardzo Ci proszę o dwa słowa i po wypowiedziach Jurka, Wojtka przejdziemy na dwie inwestycje i tam pokażę moim prezydentom, wójtom, starostom, jak to wygląda. Dziękuję bardzo.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry Świebodzinianie. Jest mi bardzo miło, że jestem tutaj z Państwem. Jest mi bardzo miło, że mogę przyjechać tutaj i reprezentować razem z koleżanką i z kolegami Dolny Śląsk Wspólna Sprawa, ale nie tylko. Bo historia zaczęła się od Sudetów 2030. Historia zaczęła się od tego, że wspólnie tutaj na Dolnym Śląsku, na południu Dolnego Śląska doszliśmy do wniosku, że jednak to południe jest troszeczkę zaniedbane, że te środki, które tutaj powinny trafiać przez wiele lat, jednak do nas nie docierały. I wtedy z inicjatywy obecnego tutaj prezydenta Wałbrzycha, wspólnie, on jako reprezentant aglomeracji wałbrzyskiej, ja jako przedstawiciel aglomeracji jeleniogórskiej, doszliśmy do wniosku, że musimy być razem, że musimy mówić jednym głosem i że musimy mówić o tym, że południe Dolnego Śląska, które do tej pory było troszeczkę inaczej traktowane, musi zostać zauważone. To był ten pierwszy krok, który pozwolił na to, że zauważyliśmy, że jak razem działamy, jest efekt. I tutaj też wielki ukłon w kierunku pana prezydenta Jacka Sutryka, prezydenta Wrocławia, który w momencie, kiedy zaczęliśmy siadać i rozmawiać o przebiegu, nowym przebiegu autostrady A4, dowiedzieliśmy się, że są różne warianty, ale znowuż zapomina się o Dolnym Śląsku, w sensie takiej, że jest południe Dolnego Śląska. I wtedy razem wszyscy prezydenci, co było ewenementem tutaj na Dolnym Śląsku, wszyscy prezydenci miast dolnośląskich usiedli, podpisali razem petycję, że ten przebieg powinien zauważyć właśnie południe Dolnego Śląska. I to był następny krok do tego, że zaczęliśmy tworzyć Stowarzyszenie Samorządowców Dolny Śląsk Wspólna Sprawa. I to stowarzyszenie, tak jak już to koleżanka, przepraszam, koleżanka bardziej skoncentrowała się przede wszystkim na Pawle. Ja rozumiem, bo to jej sentymenty ciągną tutaj do sąsiadów, ale koledzy mówili o znaczeniu tego naszego stowarzyszenia.
I proszę Państwa, w momencie takim to, kiedy my razem wspólnie mówimy o potrzebach Dolnego Śląska, jest to zauważane. Jest to zauważane nie tylko tutaj w kraju, nie tylko przez prominentnych działaczy partyjnych, ale przede wszystkim w Komisji Europejskiej. O tym mówił prezydent Sutryk, o tym mówił też Roman Szełemej. Widać, że wspólne działanie daje efekt. I między innymi dlatego jesteśmy tutaj w Świebodzicach. Jeszcze raz dziękuję za zaproszenie, że mogłem tutaj być z Państwem. Dziękuję bardzo.
No to wyżej? Pierwszy raz.
Chyba damy wyżej. Nie ma takich długich statutów.
Szanowni Państwo, przede wszystkim chciałem przeprosić za moje spóźnienie, ale jadę tutaj do Was z Katowic. Jest mi ogromnie miło wrócić tutaj, bo tutaj kiedyś, jak grałem jeszcze w koszykówkę, tu gościła koszykówka na najwyższym ekstraklasowym poziomie. I chciałem do Was przemówić bardzo prosto, po sportowemu, po koszykarsku. Zespół w koszykówce składa się z pięciu zawodników. Dzisiaj Dolny Śląsk Wspólna Sprawa to jest taki zespół, oczywiście wiem, brakłoby mi palców, ale to jest właśnie symboliczna pięść, piątka. Dolny Śląsk Wspólna Sprawa ma moc dzisiaj już bardzo mocną. I dzisiaj chcielibyśmy tym, że tutaj jesteśmy, wsparciem dla Pawła, żebyście wy, jako mieszkańcy tutaj, widzieli, że Paweł, Dolny Śląsk Wspólna Sprawa i ci wszyscy, którzy tutaj stoją za mną, to jest ta właśnie pięść. Pięść ludzi solidaryzowanych ze sobą. Ludzi, którzy wiedzą, co chcą zrobić. Ludzi, dla których jest najważniejszy samorząd i to, żeby samorząd był szanowany. Żebyśmy mieli jasność. Jesteśmy tutaj po to, żeby walczyć o dobrą Polskę, o dobry samorząd i dzisiaj wspieramy Pawła, bo jest razem z nami, bo jest tą pięścią, o której mówię. Trzymam kciuki bardzo mocno i wierzę w to, że to, że tutaj jesteśmy, to jest to właśnie, żeby Paweł w niedługim, w bardzo krótkim czasie udowodnił to wszystkim. Zresztą nie musi już chyba udowadniać, bo mieszkańcy wiedzą o tym, że jest dobrym gospodarzem. Pawle, dziękuję Ci, że mogłem być tutaj. Dziękuję Państwu, że mogłem zobaczyć się z Wami tutaj dzisiaj. Jeszcze raz przepraszam za spóźnienie. Nienawidzę się spóźniać, ale takie jest życie. Wszystkiego dobrego. Tak.
I w tym momencie, szanowni państwo, chciałbym podziękować jeszcze raz wszystkim i zaprosić.